Siemano widzowie, dzisiaj ten gramy. Ja właśnie muszę. Tak. Dzisiaj będziemy grali z Szymonem i z Krzysiem. Krzysiek nie gada, bo ten, nie ma mikrofonu, zepsuł mu się, więc nie będzie gadał, ale i z Szymonem takim jednym. O kurde, bo tu ja gadam. Dobra, gdzie lecimy? Ja zawsze. Nie, tutaj. No dobra, dobra. No i będziemy dzisiaj nagrywać. Ja będę mało grał, więc no. I dobra. Ten Krzysiek, który ostatni. Dziękuję kierowcy busa. Ja zawsze pierwszy. Nie no, ale Krzysiek nie, dobra. Szymon tylko ze mną. Możecie, jak chcecie, to możecie, tu macie w lewym górnym nick do nas, możecie dodawać. Czekajcie, bo on tata gada. Co? Ale ja nie Krzysiu. Ja pierwszy biorę. Jak coś, to ja już gadam do widzów tam. Dobra, jestem już. Czemu mam czerwoną kropkę? Ja nie wiem. Znaczy wy mojego ekranu nie widzicie, tylko Krzyśka. Ale dobra. A bo ja miałem budowanie włączone, dobra. Ja to nie ogarniam jestem jednak. Tak. Szymon, nie śmiejcie się z niego, on jeszcze tak mega nie ogarnia. Oni cię nie słyszą! No nie ogarniasz, nie ogarniasz. No widać, że nie ogarnia, bo mówi. Ej, dawajcie na sejfa już. Leży. Leży. Szkoda, że nie możecie zobaczyć mojego ekranu, chociaż ja nie nagrywam dlatego. Ale dobra. Ej, chodźcie już na sejfik. Ej, chodźcie na sejfik. Krzysiek ogólnie mnie słyszy, tylko nie gada, tylko tyle. Jest.
O kurde, czemu te boty są takie dobre, się pytam. Ten bot mnie zaraz zabije. Krzysiek, ja biorę z sejfu broń. Potrzebuję spraya. Krzysiek, ja biorę z sejfu, co nie? Ej, Szymon, chcesz to? Ta, mityczne, jeszcze lepsze. Krzysiek, ja biorę, nie zabieraj, proszę cię. Nic nie rób. Oprócz, no nic nie zabieraj, dobra, dzięki. Kurde, a dobra, no to ja chyba biorę... Dobra, ja biorę, widzowie... To nie wiem po co to, jak ja zaraz będę miał... Pizza, dobra. Ja wezmę może. To Krzysiek, bo nie lubię tego bardziej. Granatnik na razie dzisiaj nie przyda, więc to chyba tyle. Tak, Krzysiek! Ty deklu! Ty deklu! Ja biorę! No nie, no dekiel jakiś, ja mówię, Krzysiek, nie mogę, czemu ja tego... Ale Krzysiek, zabierz to, bo ja i tak w następnej rundzie będę brał. Więc nie. Bo ja nie chcę, żeby było, że... Ale się wkurzyłem dla ciebie, Krzysiek, jesteś już jak Wojtek. Ja mam same epickie i... Gdzie ty, Szymon, jesteś? Szymon, ja do ciebie idę. Szymon, jak coś, ja wziąłem mityczne, ale ty masz tu legendarne. Dla Szymona to jest, Krzysiek, nie zabieraj tylko. Ja? To masz to mityczne, ale Krzysiek, ja w następnej rundzie biorę. Nie, Krzyśkowi tam zaznaczyłem ci legendarne, bo Krzysiek... Krzysiek, jak mnie słyszysz, to kucnij, jak mnie słyszysz. Kucnij, kucnij, kucnij. Tak. Czyli mnie słyszysz, co nie? Krzysiek. Dobra, to Krzysiek, zabierz, Wojtek, Szymon, nie bierz tego. Zabierz, bo ja, znaczy nie musisz zabierać, ale jeśli chcesz, zabierz, zabierz, nie bierz, nie bierz, nie bierz. Ale nie do ciebie to było, oddaj, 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 oddaj.
O, to co trzymasz, dobra. Krzysiek, ja mam wziąć? Bo i tak ja w następnej rundzie biorę. Zakłócni jeszcze i tak, dobra. Czyli ty... To dobra. A... Krzysiek, Krzysiek, możesz dać Szymonowi, ale nie musisz. Ale no fajnie by było, jakbyś dał, ale jak nie chcesz, to nie musisz dawać broni. Nie no, ja tutaj jako jedyny tak drę się. Pewnie gdzie ludzie spoza klatki słyszą, znając życie. Ej, jak ktoś zobaczy łuk mityczny, to zaznaczy, okej? To ci daję, jak będzie gdzieś łuk. Ej, chodźcie, wsiadajcie do autka. Wsiadaj. Nie słyszę cię za bardzo. Dobra, jedziemy. Przepraszam, że tak mało gadam, ale dziwnie mi się gada do nikogo, jakby wiecie, o co chodzi. Bo nigdy nie nagrywałem. Wiem, mogę być typy, wiem. Bo praktycznie nigdy sam nie nagrywałem, więc tak dziwnie mi się gada. O kurde. Dawaj, wsiadaj. Szymon. Krzysiek się strzela. Krzysiek się strzela jak coś. O kurde, gościu miał koronkę, ten też może mieć. Ma koronkę, ma koronkę. Jest.
O kurde. Błagam, żeby ktoś miał tu jeszcze jakieś dobre bronie, żeby zostały. Nie ma żadnych dobrych. Oni mieli. Ej, chodźcie na mini sejfik. Chodźcie. Za mną. Otwarty już, dobra. Ale może coś jeszcze będzie, znajdzie. Tu, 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 tu. Dobra, nie ma nic. Ej, ej, legendarne, legendarne, to są ksiorby. No, idźcie za mną. Ale soksiorby są potrzebne bardzo. Nie masz soksiorbów. No o to mi chodzi właśnie. Nie zdążymy, ale zdążymy na epickie. Kurde, to co ja robię? Krzysiek, bo tam nikogo nie ma, bo ja mam DMR-a mi. Tam się może bili, ale tu gdzieś bliżej się biją. Chyba. Ej! Ty, patrzcie! Nieprzejęte. Ej, później idziemy tutaj. Jak weźmiemy to, to idziemy po tamto. Dobra, okej, wystarczy dla każdego, wiesz o tym. Soksiorby. Dobra. I jak każdy wszystko wziął, to chodźcie. Tam, gdzie ja zaznaczyłem. Ty, bo gdzieś tutaj się nawalają się tam gdzieś. Tam, gdzie zaznaczyłem się, nawalają. No przecież masz tu nawalankę. Się tu każdego rozwalam.
Ja pierdzielę, jakie to łatwe. Ja też nie wiem, ale gdzieś tu są. Krzysiek ma. Krzysiek ma ludzi. O ja pierdzielę! Koło mnie! To jakiś spamer! Szybko, szybko! Krzysiek, Krzysiek! Szybko, szybko, dasz radę! Dasz radę go! Dasz radę! Dobra, weź moją kartę, Krzysiek. Weź moją kartę i to migada możesz też wziąć. Szymon, weź moją, ten, Szymon, weź koronę, weź koronę. Ty weź koronę, Szymon. Dobra. I nie oddawaj mi jej. Możesz... Nie w tą stronę. A dobra, w tą. Leć. Dobra, dawaj, leć. Wielki. No ej, no! To i od początku. Nie niszcz tego tylko. A chyba, że to mój bot. Typy są tam, bez kitu. Ej, do Krzyśka. U Krzyśka typy. Nie bierz flagi, tu się klepiemy. To ten, co mnie zabił. Ty. Pilu. Masz za swoje teraz. Kurde. Prawie go zabiłem. Dobra. Odzyskałem swoje bronie. Fajnie. Wszystko fajnie. Ej, mogę snajpę? Dzięki.
Ej, strzelasz się z kimś? Dobrze. Ale Krzysiek cię nie słyszy. Albo ja mam kula. Nie, bo tam są typy, ja chcę się. Ja chcę się strzelać. A to nie wchodź tam. Krzysiek się strzela, a ty tutaj. Krzysiek, zaznacz typów, jak są jeszcze. Ja nic nie biorę, tylko. Ej, typy są tam. Chyba. Chyba Krzysiek się nawala. Skąd? Dostaje skądś Krzysiek. Leży.
Co ty próbujesz, gościu? No właśnie widzę. Krzysiek się bije, o kurde, Krzysiek się bije. Aby tutaj z jakimś gościem jednym. No serio, widzę, że się bije. Przecież on wszystkich załatwi. Nie wiem, gdzie ten typ. Idź pomóc, ja nie mam tarana, więc nie ten. No i mówię, że wszystkich tam się strzelają jeszcze. Kurde! Leczy, leczy! Ej, leczy! No kurde. Leczy kogoś, a my jesteśmy stali obok i kupa. No i to, a ja mam mało HP. No kurde, no. Nie możemy tak robić więcej. No dobra, ja nic się nie stało, ale ja też ten sam nie mogłem, bo gościu był sam, znaczy, a on miał dużo HP. Dużo więcej HP ode mnie. No w strefki chodźmy. To tylko wieżyczka. Co tu się dzieje? Żeby wieżyczka mnie tak objała? Co tu się dzieje? Dobra, wieżyczka się złożyła. Wygraliśmy to. Ej, biorę koronkę. No i wy macie ten, ja nie mam. I ludzie mnie tu strzelać będą zaraz. Ej, ma ktoś leczenie?
Kurde! Krzysiek, dawaj. Wyląduj na nim. Dobrze, i strzelaj. Krzysiek, dasz radę. Jest! Jest! Z koronką wygrałeś. Szymon, wygrałeś z koronką. Ten Szymon, co odbiera rola. Kurde. Czekaj, zadzwoń. Czekaj. Krzysiek, cięcie zrób, cięcie zrób.